Ruszamy na wycieczkę z Karpacza zielonym szlakiem do kotła Wielkiego Stawu oraz zobaczymy również formację skalną taką jak Pielgrzymy i Słonecznik. Oczywiście ja będę tutaj spacerować po górach z moją niunią, także zapraszam na piękną wycieczkę. I zdecydowanie lepiej iść tym szlakiem zielonym przy wyciągu, ponieważ jest on naprawdę bardzo rzadko uczęszczany, a akurat teraz na wakacje jest mnóstwo ludzi, więc zdecydowanie ten zielony szlak moim zdaniem jest lepszy niż ten szlak od świątyni Wang, bo od świątyni Wang również można dojść, tylko że tam są tabuny ludzi, także ruszajmy na wycieczkę. Droga na tym zielonym szlaku wygląda właśnie w taki sposób, jak tutaj widać, czyli jest dosyć przyjemna, ale no jest to jakiś odcinek. Mapa pokazuje mi, że będziemy szli 8,5 km w tą i z powrotem, więc później to zrewiduję, bo zobaczę, ile kilometrów przeszliśmy. Póki co cały czas idziemy w lesie. Jeszcze nie ma widoków, ale jak tylko się pojawią, no to oczywiście będę je tu pokazywać. I tutaj teraz przy rozwidleniu schodzimy na szlak żółty, czyli idziemy na Pielgrzymy i na Słonecznik. Tutaj jest bardzo, bardzo dużo ludzi. Wszyscy idą do schroniska Samotnia i do Małego Stawu, do kotła Małego Stawu, a my idziemy żółtym szlakiem na Pielgrzymy i na Słonecznik, a potem do kotła Wielkiego Stawu. Droga jest jaka jest, też tutaj nie jest wiele ludzi, także spokojna trasa. No i tutaj zaraz zacznie się drewniana kładka. Będziemy spacerować w lesie. Las jest piękny. W ogóle jest tutaj naprawdę urokliwie. Karkonosze są niezwykle magicznymi górami, także gorąco zachęcam do wycieczek po szlakach, bo są przepiękne. O, i tutaj dla botaników cudowna atrakcja, a mianowicie polska odmiana storczyka. Proszę bardzo. Rosną sobie na takich podmokłych terenach. Niezapominajki i storczykowe pole. Są to dzikie polskie storczyki. Kiedyś wyobraźcie sobie, że były one ogólnie dostępne. Ja pamiętam, jak zbierałam je u babci na łące. Było ich mnóstwo. Teraz niestety w związku z urbanizacją Tych storczyków jest coraz mniej, ale akurat tutaj w Karkonoskim Parku Narodowym się uchowały. Także dla miłośników storczyków jest to nie lada gratka. No a ja tutaj na moim kanale udostępniam najwięcej filmów o storczykach, no bo jestem ich wielbicielką i myślę, że tutaj moi widzowie również. Także widzicie, wycieczka krajoznawcza, ale oprócz tego botaniczna. A tutaj widoczki po drodze. No jest naprawdę pięknie, piękna pogoda i piękne widoki. I tutaj zobaczcie, widać przepiękną Śnieżkę. No, widoki są piękne. I dzisiaj bardzo dobrze ją widać, całe obserwatorium, elegancko. No i tutaj na rozwidleniu pod Pielgrzymami do Pielgrzymów jest 5 minut, a do Słonecznika 35. I będziemy szli taką drogą. I powoli zbliżamy się do Pielgrzymów. Tutaj wyłaniają się te przepiękne formacje skalne. Oczywiście dla chcących można się powspinać. No ja się tutaj wspinać nie będę. No ale to wygląda majestatycznie. I tutaj przeczytamy sobie informacje o pielgrzymach. Leżą 1204 metry nad poziomem morza i jest to ścieżka przyrodnicza wokół kotłów Małego i Wielkiego Stawu.
A tutaj takie budowle fajne. A teraz z drugiej strony. Mała taterniczka. No a teraz jak zejdziesz? Jak? Chodź tutaj, pani cię ściągnie. Wow, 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 wow. Jest. Jestem, jestem. Ty szalona. Także podróż z psem obfituje w takie różne ciekawe sytuacje. Chcę się wspinać, ale jest pięknie. Dalej idziemy żółtym szlakiem. Tym razem do formacji Słonecznik. I tutaj też mamy kładkę drewnianą i w miarę prosta droga. Idziemy sobie teraz w towarzystwie takich pięknych drzew, takiego pięknego, baśniowego krajobrazu. No rodem z opowieści Mchu i Paproci. Jagody, świerki i spokój. A tutaj przepiękna panorama. Naprawdę jest cudownie, jest cudownie, widok jest cudowny, jesteśmy wysoko, więc no, widoki są kapitalne, ale jest bardzo, bardzo gorąco, więc musiałam zmienić spodenki, no bo jest upał, jest bezwietrznie, gdzieś tam gdzieniegdzie lekki wiaterek i to wszystko. No, widoki cudowne, cudowne.
I powoli zbliżamy się do Słonecznika. Ta droga wygląda bardzo niewinnie, ale jest dosyć wymagająca, bo jest dosyć stromo. Cały czas pniemy się pod górę. No i mamy Słonecznik. No, w takim upale to jest naprawdę ciężko tutaj podchodzić, bo jest bardzo, bardzo stromo. Zobaczcie, jak wysoko. Tam widać pielgrzymy. No i cały czas od dołu pniemy się w górę. Ale dla tych widoków to jest warte. Widać tam stawy podgórzyńskie oraz zalew w Sosnówce. I teraz idziemy żółtym szlakiem. No i tutaj już będzie z górki, także będzie zdecydowanie łatwiej. No i pięknie widać Śnieżkę przed nami. I dotarłam do miejsca docelowego, czyli do kotła Wielkiego Stawu. Także idziemy zobaczyć ten piękny kocioł. Tu jest punkt widokowy na czerwonym szlaku. Trzeba troszeczkę dalej podejść. I teraz z tego punktu widokowego z powrotem wracam na czerwony szlak i później odbiję na zielony w dół do Karpacza. I z czerwonego szlaku odbiłam w szlak zielony i tym szlakiem zielonym będę podążała do Karpacza, ale jeszcze przy okazji widoki, bo widoki tutaj w tej części Karkonoszy no są przecudowne. Zobaczcie, tam byłam na górze, na tym punkcie obserwacyjnym, z którego pokazywałam Wielki Staw. Przecudowne miejsce, a w tle majaczy majestatyczna Śnieżka. No, teraz się troszeczkę zrobiło lepiej, bo wiatr zawiewa, więc jest znośniej, ale generalnie no trochę się nawchodziliśmy. Niemniej te wysiłki są warte, ponieważ widoki zapierają dech w piersiach.
Zresztą jak tutaj widać, no przepięknie. No a teraz cały czas podążam zielonym szlakiem. Szlak mało uczęszczany, nie widzę tutaj tłumów. Na czerwonym jest bardzo dużo, bo to jest w sumie główny szlak karkonoski, ale tutaj spokojnie, więc idziemy dalej. No i tutaj na szlaku przy okazji złapię z bliska tego storczyka. Rośnie sobie tutaj przy strumieniu. Tu są kolejne i tam również. A tu moja maleńka, odważny piesek. No a tutaj widok z dołu. Nie wiem, czy będzie widać, ale tam na górze widać ten taras widokowy. A tutaj Śnieżka. No i tutaj jeszcze taka roślinka. Piękna, nie wiem, co to za roślinka. Jeżeli wiecie, no to podpowiedzcie mi w komentarzach, co to jest za roślinka. Przepiękny ma głęboko fioletowy kolor. I wyszliśmy już z zielonego szlaku. I teraz dalej podążamy zielonym szlakiem. Tutaj jest rozwidlenie. I będziemy już wracać na sam dół. Tutaj jest trasa trzech szlaków. Niebieski, żółty i zielony. I tutaj na drodze Bronka Czecha skręcamy na Karpacz, na Biały Jar. Według oznakowania powinniśmy być tam za 45 minut. Oczywiście jest to szlak nadal zielony. I po drodze jeszcze napotykam przecudowne naparstnice. I takim oto sposobem zbliżamy się do końca naszej wycieczki. Pozdrawiam serdecznie. Jeżeli podobają Ci się takie filmy o podróżach, to koniecznie daj mi znać w komentarzach. Zasubskrybuj mój kanał po więcej takich treści. Serdecznie pozdrawiam i pa!